Kurkuma jest stosowana w medycynie orientalnej od wielu tysięcy lat. Jednak świat dowiedział się o jej zaletach dopiero niedawno. W latach 70. przeprowadzono badania, które potwierdziły znaczące działanie przeciwzapalne kurkumy. Dziś jest ona znana jako jeden z najlepszych leków przeciwutleniających. Co więc się stanie, jeśli będziesz regularnie spożywać kurkumę? Zmiany będą niesamowite. Szczególnie zaleca się spożywanie kurkumy osobom po 50 roku życia. Udowodniono bowiem jej pozytywny wpływ na proces starzenia. Obejrzyj ten film do końca, a my wyjaśnimy, co stanie się z Twoim ciałem, gdy będziesz regularnie spożywać kurkumę. To będzie bardzo interesujące i przydatne. Zaczynajmy. Przy okazji koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Jakie są zalety kurkumy? Dlaczego chorujemy i dlaczego się starzejemy? Podstawowym mechanizmem starzenia się i rozwoju chorób przewlekłych jest permanentny stan zapalny. Występuje on we wszystkich tkankach naszego ciała. Wraz z wiekiem procesy zapalne kumulują się, podobnie jak choroby przewlekłe. W konsekwencji starzejemy się i zapadamy na choroby związane z wiekiem. To właśnie przewlekły stan zapalny, oprócz starzenia się, powoduje rozwój chorób sercowo-naczyniowych, a także rozwój raka. Kurkuma zawiera taką substancję jak kurkumina lub, jak mówią biolodzy, kurkuminoidy. Jest to bardzo silny utleniacz, który ma silne działanie przeciwzapalne. A działanie kurkuminy jest tak silne, że można je porównać do działania niektórych leków i, co ciekawe, bez żadnych skutków ubocznych. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, jest to, że kurkumina zabija komórki rakowe. Wiele badań wykazało, że skutecznie hamuje ich rozwój i wzrost. Według naukowców z University of Texas Cancer Research Center, kurkumina może dostać się do wnętrza komórki nowotworowej i zmienić jej DNA. A to z kolei prowadzi do jej śmierci. Nie ma natomiast takiego wpływu na zdrowe komórki i nie powoduje żadnych skutków ubocznych. Kiedy komórka rakowa wchodzi w kontakt z kurkuminą, zaczyna się trawić. Istnieją również bardzo interesujące badania populacyjne i statystyki w Indiach, gdzie kurkuma jest dodawana wszędzie, w prawie każdej potrawie. Niektóre nowotwory występują tam znacznie rzadziej. Na przykład rak prostaty występuje 50 razy rzadziej, rak piersi 5 razy rzadziej, rak nerki 10 razy rzadziej, a rak płuc 8 razy rzadziej.
Szacuje się, że przeciętny Hindus spożywa około 1 do 3 gramów kurkumy dziennie. I to jest dla nich norma, taka jest lokalna kuchnia. Oczywiście nie można powiedzieć, że jeśli ktoś już ma raka, wystarczy dodać 3 gramy kurkumy i będzie zdrowy. To nie działa w ten sposób, ale spożywanie kurkumy przez całe życie może służyć jako profilaktyka raka. Regularne spożywanie kurkumy chroni mózg. Zaburzenia poznawcze, choroba Alzheimera i demencja są bardzo często związane z obniżonym poziomem aktywności czynnika neurotroficznego. Jest to jeden z hormonów, które mają bardzo duży wpływ na nasz mózg. Badania wykazały, że kurkuma ma bardzo dobry wpływ na poziom czynnika neurotroficznego. I ponownie, jeśli dana osoba ma już demencję, nie wyleczymy jej kurkumą, ale jako profilaktyka jest ona skuteczna. Kolejnym punktem jest zapalenie stawów. Zapalenie stawów to przewlekły stan zapalny. Występuje u bardzo dużej liczby osób, a wraz z wiekiem jeszcze częściej. Bardzo często przyczyną zapalenia stawów jest pewna niewydolność immunologiczna. Nasz układ odpornościowy może omyłkowo zaatakować nasze komórki, które znajdują się w kolanach, dłoniach, nadgarstkach, biodrach itd. W przypadku takiej niewydolności immunologicznej bardzo trudno jest leczyć zapalenie stawów. Możliwe jest jednak zmniejszenie stanu zapalnego i złagodzenie objawów. Przeprowadzono badanie, w którym osobom cierpiącym na zapalenie stawów podawano zaledwie pół grama kurkuminy dziennie, a zmniejszenie bólu było znaczące. Ludzie odczuwali ulgę, a w niektórych przypadkach ulga była bardziej wyraźna niż w przypadku leków przeciwzapalnych. Ale były też inne badania, w których ludziom podawano nawet niższe dawki, 200 mg kurkuminy dziennie. I tam również odnotowano znaczną poprawę. Jeśli więc cierpisz na bóle stawów, warto dodać kurkumę do swojej codziennej diety. Kolejnym punktem jest wpływ na wątrobę. Przeprowadzono również badania, w których udowodniono, że kurkuma może zmniejszyć ryzyko niektórych chorób wątroby, takich jak zwłóknienie i marskość. Wykazano również, że kurkuma zmniejsza gromadzenie się tłuszczu w wątrobie. Zauważono również, że w przewlekłym zapaleniu wątroby kurkuma może zmniejszyć jej uszkodzenie. Ponownie, kurkuma nie wyleczy zapalenia wątroby, ale jako czynnik ochronny działa. Jak przyjmować kurkumę? Pierwszą rzeczą, o której należy powiedzieć, jest dawkowanie. Chodzi o to, że jest kurkuma, która jest przyprawą, tym żółtym proszkiem, a potem jest kurkumina, która jest oddzielną substancją występującą w kurkumie.
Zawartość kurkuminy w kurkumie wynosi około 3%. Aby uzyskać taką samą dawkę kurkuminy, należy pomnożyć ilość kurkumy przez około 30. W większości badań, które mówiły o korzyściach płynących z kurkumy, ochotnicy otrzymywali od 200 mg do 2 gramów. 2 gramy kurkuminy to już całkiem sporo. Istnieje jednak ogólne zalecenie, aby przyjmować nie więcej niż 3 mg kurkuminy na każdy kilogram masy ciała. A skoro kurkumina to tylko 3%, to ile kurkumy należy spożywać? Dla przeciętnej osoby dorosłej o średniej wadze około 5 do 7 gramów kurkumy dziennie. Nie zidentyfikowano żadnych skutków ubocznych. Kurkuma jest całkowicie bezpiecznym suplementem. Istnieją jednak pewne środki ostrożności. Lekarze zalecają, aby kobiety w ciąży nie spożywały więcej niż 500 mg kurkuminy dziennie. Osobom cierpiącym na cukrzycę nie zaleca się przyjmowania dużej ilości kurkuminy, ponieważ może ona poważnie obniżyć poziom cukru we krwi. A także osobom z niedoborem żelaza, ponieważ kurkumina w dużych ilościach upośledza wchłanianie tego pierwiastka śladowego. W innych przypadkach kurkuma może być bezpiecznie spożywana. I jeszcze jeden bardzo ważny punkt. Chodzi o strawność i biodostępność kurkuminy. Faktem jest, że jeśli po prostu spożywamy kurkumę, dodając ją na przykład do pieczeni w jakimś daniu, tylko kilka procent spożywanego produktu jest wchłaniane. Tak, kurkuma jest bardzo słabo wchłaniana. Co możemy zrobić? Jest na to rozwiązanie. Dodać zmielony czarny pieprz. Udowodniono, że jeśli zmieszamy kurkumę z mielonym czarnym pieprzem, jej wchłanianie wzrasta o około 10 do 20 razy. Tak więc następnym razem, gdy będziesz gotować sobie jakieś danie, dodaj do niego kurkumę i odrobinę mielonego czarnego pieprzu. Twoje ciało będzie ci za to bardzo wdzięczne. Przy okazji napiszcie w komentarzach, czy jedliście kiedyś kurkumę? A może nigdy nie mieliście takiej przyprawy w domu? Opowiedzcie, będzie ciekawie. A teraz gorąco polecam obejrzenie mojego innego filmiku, w którym opowiadam o niesamowitym działaniu buraków i dlaczego warto je jeść po 50 roku życia. Link do filmu właśnie pojawił się na ekranie, a link jest również w opisie. Przypiąłem go też w górnym komentarzu. Koniecznie to sprawdź. Jeśli podobał Ci się ten film, naciśnij przycisk like i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia na filmie o niesamowitym działaniu buraków.